Voila! Niby bramkarz, ale piłka mu wpadła jak bagietka do kawy. Gdyby Zlatan stał w bramce, Finowie nie biliby nawet rogu. Kiwior stabilny, ale nic specjalnego. Wyglądał jak uczeń, co nie ściąga, ale i tak trójkę dostanie. Solidny, ale drętwy jak instrukcja z Ikei. Zlatan by to skręcił szybciej. Wiśniewski, ui, raz się potknął, ale generalnie mur. Obrońca jak szafa z Ikei. Niby się chwieje przy skręcaniu, ale jak już stoi, to nic go nie ruszy. Zlatan by mu tylko drzwi poprawił. Zalewski, chłopak, wyglądał, jakby grał w balecie, nie w piłce. Trochę biegu, dużo pozy. Skrzydle były jak Ikea, lampa. Świeci, ale nie, nie grzeje. Zlatan by mu pokazał, co to ogień. Slisz to naturalność, ani dramat, ani ekstaz. Jak woda bez gazu, niby zdrowa, ale nuda. Grał poprawnie, a poprawność to Belga, gdy gra Zlatan. Mon Dieu, Piotr, jedna asysta i wszyscy w ekstazie, a reszta? Spacerek po parku. Zieliński wyglądał jak pianista, który zgubił fortepian. Ładnie kiwa, ale gdzie moc? Sebastian to duch, raz tu, raz tam, częściej nigdzie. Ły, strzelał, ale jak turysta z aparatem. Zniknął szybciej niż polski prom kosmiczny. Zlatan zostaje na boisku zawsze. Mati, bohater memów i bohater Polski. Gol ładny, ale obrona... On sam nie wiedział, gdzie jest piłka. Cash to Zlatan wannabe. Nawet nazwisko mówi kasa. Ale Zlatan nie potrzebuje pieniędzy. Zlatan jest walutą. Kamiński, energia, asysta, gol, szapoba. Ale czy zagra tak z kimś większym niż Finlandia? Cecila question. Kamiński miał swój dzień, ale Zlatan miał takich trzysta sześćdziesiąt pięć w roku. Nie mylić legendy z dobrym występem. Robert gol zrobił, reszta spała. On wyglądał jak bankier, który myśli o kredycie, nie o meczu. Lewandowski jest kapitanem, ale Zlatan byłby królem, cesarzem i papieżem naraz. Robert? Tylko król polskiego Instagrama. Wszołek, Grosicki, Świderski, Kapustka weszli, ale jak to dodatki do deseru, bez smaku. Rezerwowi to tło, a Zlatan nigdy nie był tłem, tylko obrazem.